Witam Państwa bardzo serdecznie. Jak widać, projekt na kołach. Yy, waga zamocowana. Już powiem, pokażę że nawet, że działa. Pokazuję tutaj dziewięćdziesiąt trzy i pół kila. W każdej praktycznie. To znaczy teraz przechodzę na tył i ona tutaj z tyłu mi pokazuje dziewięćdziesiąt trzy. Nie wiem dlaczego, nieważne. Czym to jest spowodowane, nie wiem, ale niestety temat wyszedł taki. Jeden z widzów zauważył i Maniek Mechanik też zauważył, któremu bardzo, bardzo dziękuję za poświęcony czas, bo trochę mi tu, yy, trochę żeśmy tu podyskutowali, jak to zrobić. Naprawdę chłop pomógł yy, i Wam powiem szczerze, że muszę po prostu tutaj jednak przerobić. Tu dołożę kawałek ramy i po prostu sensor będzie przesunięty do tyłu. Ja tu się oczywiście przyznaję się bez bicia, ja tu się pomyliłem, po prostu to miało być odwrócone do tyłu bardziej, ale jednak się pomyliłem i wyszło jak wyszło, dlatego będę tutaj jeszcze przerabiał, dorabiał ramę na oś i po prostu przesunę te sensory do tyłu. Także yy, wiecie, yy, błędy się popełnia, błędy trzeba poprawić i trzeba jechać dalej. Na ten tydzień niestety to już koniec. Trzymajcie się, cześć.